Zaczyna się? No i teraz mamy tu taki mały efekt, gdzie widać, że gazy pożarowe się zaczynają palić, czyli wychodzą z naszego pomieszczenia i palą się w tej strefie. My będziemy tutaj próbowali dojść do takiej sytuacji, gdzie zgaśnie nam płomień w środku tego pomieszczenia, a będzie się palić tutaj. Czyli strażacy wchodzą do takiego budynku mieszkalnego, mamy korytarz i jakieś pomieszczenie, które dochodzi do pożaru. I na co musimy uważać? Właśnie na to, że nad nami może dojść do zapalenia się gazów pożarowych. I co widzicie na kamerach? Skierujcie sobie kamerę właśnie do środka. Gdzie jest cieplej? Czy jest na górze, czy jest na dole? Mamy już ponad 400 stopni. Pomyślcie sobie, co muszą czuć strażacy wchodzący do takiego pomieszczenia.
A tu się pali. Jak się pali kopaja.
Żeby przygotować, to jest ogromna praca. No i mam następną Kasię z bajzlem. Bajzel oczywiście już pies, już ratowniczy, bo już jest po pierwszych egzaminach. Ja tu ze sceny widzę właśnie teraz Gandalf rzuca komórką. Cały czas mu ta komórka działa, nie wiem dlaczego. Fajną, chyba dobry model ma. Ale generalnie jak widzicie, pies przynosi telefon. Oczywiście teraz troszeczkę wchodzimy na wyższy level, czyli widzę, że przewodniczka, koleżanka się tak, schowała się, pies jej nie widział. Podlatuje i słyszycie szczekanie, szczekanie, czyli to jest ta informacja dla przewodnika, że tu jest osoba żywa. Tu jest i następny, tak, tu już jest też utrudnienie. Oczywiście biszkopty mają to do siebie, że one pierwsze zawsze szukają wejścia, gdzie mogą wejść, jak trzeba to takie betony są, głową uderzy w ścianę, żeby się ewentualnie zwaliła i odnajduje właśnie osobę poszkodowaną, czyli pozoranta i bawi się. No i teraz to jest to, co byście Państwo wcześniej widzieli, to był zjazd od góry, czyli jest osoba poszkodowana i trzeba było do niej zjechać od góry. A teraz wisi ktoś na drzewie, no to nie zjedziemy do niego od góry, tylko musimy wejść od dołu.
I jak widzicie, teraz ratownik wchodzi do osoby poszkodowanej od dołu i to samo robi co przedtem. Próbuje ją przejąć bezpiecznie i bezpiecznie z nią zjechać. Widzicie, psy też potrafią jeździć na linach, jak to mówią. Kanionów, czy ewentualnie, tak jak mówiłem wcześniej, jakieś piwnice, jeżeli są budynki, no to też właśnie zjeżdżają przewodnicy z psami, no i przeszukują takie pomieszczenia.
Man, street, gonna take on the world someday. You got blood on your face.
Poszkodowany najprawdopodobniej będzie ewakuowany z pojazdu metodą tunelowania poprzez dotarcie od strony bagażnika. Bardzo ważne jest także zabezpieczenie miejsca zdarzenia. Strażacy nadal walczą ze stabilizacją pojazdu, która jest bardzo ważna. W tak małej przestrzeni chłopaki muszą dotrzeć do poszkodowanego i umieścić go na desce. Cała ta sytuacja musi być odpowiednio skoordynowana. Taki poszkodowany zostaje przebadany lub przekazany zespołowi ratownictwa medycznego. Start!
Nie, czy z góry to jest to, co pan wymyślił.
No jak widać, konkurencja nie jest łatwa.
Tak się bawi, tak się bawi! Dziękujemy serdecznie. Była moc. Było cudownie. Do zobaczenia za rok.